Rozwalać system. Jest nas ponad 37 tysięcy, co jest mega liczbą. Może spróbujemy przegonić kanał Domowy Survival. Tutaj masz ostatnie 10 subów. Jeżeli chcesz tam być, strzel suba. Pamiętaj, 1000 łapek w górę pod filmem rozdaję jednego alta. A jeżeli wbijecie 2000 łapek, rozdam 45 altów dla jednej osoby. Nie zapomnij wbić na cheatcraft.pl. Cześć, witajcie, ja jestem krusejd, ze mną jest Foxy.
Cześć.
I dzisiaj cheatujemy sobie na HiveMC, na Hide and Seeku, coś nowego moim zdaniem, może widzieliście u jednej osoby taki podobny odcinek, ale nic nie szkodzi. Oczywiście to sobie pozdrawiam, bo fajny ma content też, do nic nie mam, fajnie prowadzi kanał, wiem, że wiecie, o kogo chodzi, możecie do niego wpaść na kanał, dać mu suba i tak dalej, ale na kanał też możecie wpaść. I ludzie, z pewnością jak mogą być teraz jakieś pytanie, Crusade, czemu od 3 dni nie było odcinka? Nie było odcinka, ponieważ byłem dzisiaj w Gdańsku z pewnymi osóbkami, jakim jest Imir, Ratiwu i Tobiasz, których serdecznie pozdrawiam, bo fajniutko spędziliśmy czas, to brzmi, jakbym jakiś homoseksualistą, bo jeju. Gdzieś tu typek jest, proszę typek, zabij mnie, zabij mnie.
Nie.
Ludzie, jak nie wiecie, o co chodzi, po prostu na tym trybie będę widzieć, gdzie znajdują się jakieś osoby. Jesteśmy na cheacie Wolffarm 9.4, więc link będzie do pobrania w opisie oczywiście. I ludzie, jeżeli wbijemy tutaj 2000 łapek w górę pod tym filmem, to może mogę wam rozdać dużą ilość altów. Kurde, kolego, kolego, kolego. Bo aktualnie mogę zakupić jakąś dużą ilość co najmniej. Powiem wam tak, nie wiem, co tu jest takie podejrzane. Te crafting czy te liście? Ale wydaje mi się, że te crafting, te liście przecież to są takie 100% legit, no scam, nie? To jest normalne moim zdaniem. Popatrzmy sobie tutaj.
Nie, to jest tak naturalne. Ale ja się tak schowałem, że tylko ty mnie możesz znaleźć.
Tak ci powiem, Foxy. Te biblioteczka, tak mi się wydaje, niedobrze. Te książki są źle poukładane. Dobra. Tam była książka Miltona, więc nie pasowała mi.
Ty, gościu ma cheaty od nich.
Pa, typek od razu dostał od razu epilepsji, musiał uciekać przed nami. Ale ja w to nie wnikam. Co, już 5 chowających zostało? Tak to szybko leci?
No, czterech już.
Tak ci powiem, że nie chcę się tego już szukać. O kurde, jesteśmy już na kolejnej arenie z Foxy. To jakiś kolega jest. What, what, what? Zabij, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie kolega.
Cześć!
Jak ci powiem, wbijajcie na kanał Foxy'ego, to już mówiłem. I ludzie, jesteśmy na jakiejś fajnej mapie. Chyba to jest mój dom, tak mi się zdaje. I tu, kolego, co ty kombinujesz tu zrobić? Jezu, nie rozumiem. Jakieś tu niechciane bloki wbiły mi do domu i próbują mi dom zniszczyć. Powiem ci tyle, ta sofa nie była taka długa. Ja ją tworzył...
Sowa?
Nie sowa. Idź, weź się, tato.
Ty powiedziałeś sowa.
Nie, to było... Nie, to była sofa, nie sowa.
Sofa?
Patrz, jestem w moim parkingu i tu jakieś drewno, jakieś dzikie drewno zaczęło mi bić. To się nie podoba. Tak ci powiem, idziemy do góry, przejdziemy sobie tak powolutku, bo ja nie wiem, gdzie to mogą być ludzie, serio, nie ogarniam takich rzeczy.
To jest dla mnie serio rzecz niewiadoma. Pobiegnijmy sobie do przodu.
No nie biegniesz do mnie, ja uciekam.
Biegnę sobie do przodu i patrzcie, to było takie oczywiste, takie nierówności, to było równo, nieważne, ale takie nierówności. I tu kolega próbuje uciec, tak? Ja mam lepszy movement, przypominam, że mnie Bruce Lee uczył wszystkich trików, ale to nieważne. Typie, nie pozwalaj sobie, nie pozwalaj i pa, zabiję. Dobrze, dobrze.
Nie! Oram, oram. No to nie zorałem.
Foxy zginął, dobrze. Tak ci powiem, trójka jest u góry.
Wszystko przez to, że cheatujesz.
Muszę iść na górne pięterko. Tak ci powiem.
Piętro.
Okej. Czyli muszę rozwalić bloki kwarcu. Ja wiem, gdzie oni są. Nie martw się, Foxy, ja ci nie powiem.
Tak bym za tobą nie biegał, lol.
Patrz. A, zabili moich kwarców. O, okej.
Kwarców?
Tak ci powiem, widzę kolejne osoby. Patrz. Co to jest za nierówność? To widać na kilometr. Halo, policja. Zabił mojego sojusznika zabił.
Gdzie ty jesteś?
Został nam jeden typek, który jest tam. Nie, typie!
Dokładnie. No i patrz, wykradł mnie, bo ty...
Wszyscy, oni wszystko wiedzą, gdzie są. Czyli ja tylko nie jestem to odpalony? What? Okej, jesteśmy już na kolejnej arenie, już prawdopodobnie trzeciej. I tam jest typek. Poczekajmy sobie na niego, dajmy mu killa. Chłopak chyba się ucieszy. No pa. Jaką strefę wyrwał na papę chyba. Dobra, nieważne. Ja tak powiem, będzie dosyć łatwo. Ja sobie rady nie dam.
Widzę cię ze ścianą.
Powiem ci, Foxy, ja ciebie też widzę, nie martw się. Ja widzę dużo rzeczy. Polecę sobie do przodu.
Czekaj.
Te liście nie pasują do otoczenia. Typie, co ty sobie myślałeś? Zakładając tą miejscówkę tutaj. I ty, typie, co ty kombinujesz?
Ej.
Co ty kombinowałeś? Jakiś tu crafting na mnie naskoczył.
To ja byłem.
Już nie macie. Tak ci powiem, Foxy, tak kilało, że ci nie poszło coś, tak powiem ci.
To miał być plan, w którym bym cię zabił.
Czekaj.
Następnym razem mi się uda.
Pa! Tu bacon prześwitał. O co tu chodziło? Jakieś bugi chyba tego serwera były. Nie wiem, nie rozumiem tych gier. Powiem ci tak, przejdę sobie do przodu, po centrum handlowym. Tu prawdopodobnie...
W centrum handlowym?
Tutaj prawdopodobnie buty sprzedają. A nie, to jest jakaś restauracja. Doniczka pomiędzy piecykami? To nie.
Crusade, bo ci się już myli ten Minecraft z rzeczywistością.
Nie. No co? Nie. Nie miałeś mówić.
Byłeś na podwórku, mówiłeś, że to jest spawn. A teraz gadasz restauracja w Minecrafcie.
Dobra. Cicho. Typie, co ty myślisz sobie, że ja cię nie znajdę? Że cię nie znajdę?
A już nie żyję.
Kim ty? Co doniczka robi w kinie? Ludzie, wytłumaczcie mi to.
Ale to jest Minecraft, nie kino.
No kolejna doniczka.
I co tam, Spider-Man leciał?
Tak, nawet dwa. Ja nie rozumiem, czemu ci ludzie kryją się jako doniczki w centrum handlowych.
Co?
What the fuck?
Ej, powiedzieć ci coś.
I kolejna doniczka.
Powiedzieć ci coś ciekawego?
To jest patologia.
Jak ja byłem w kinie na Spidermanie, co nie?
No.
Tam była taka sytuacja, że był taki operator kamery i on tam wszystko gadał temu Spidermanowi, nie?
RedTube.
I wchodzi ta nauczycielka na tym balu i ona pyta, co ty robisz? A ten taki fajny grubasek mówi, no szukam pornosów, tak odpowiedział. A tam jakiś siedmiolatek do taty tak krzyknął, tato, a co to pornos? Co ty tam bijesz, tą doniczkę?
Tak, zabiłem. A.
Cukier.
Czekaj, powiem ci. Daj mi się skupić. Widzę, widzę ich. Tam są, okej.
Nie ma ich tam.
Czekaj.
Co ty masz znowu biegunkę?
O Jezu. Nie, zmysły moje. Widzę go! Tam jest!
A, ja spadłem z schodów.
Halo, zostawcie mi go! It's free frag for me, dziękuję.
Teraz wiesz...
Ludzie, widzimy się już na kolejnej arenie. Patrz, złap się za język, nie?
Ehe.
I powiedz, pies w dole.
Cześć,
O, patrz, jestem szukającym. Przypadek? Nie sądzę.
A ja jestem craftingiem.
Mnie ciekawi, czy tutaj działa face, bym przez ścianę sobie przeszedł, ale wątpię, bo to jest gówno cheat, tylko do takich minigierek nadaje się moim zdaniem. Ale ja to znajdę. Ile tutaj się bloków rusza?
Odpaliłeś nagrywanie?
Powiem ci, Foxy.
Jusak.
Nie, ja cię znajdę, patrz. Idę. Go, go, Power Rangers.
Ty, zobacz, tu jestem.
Ty.
A to nie ja, jestem craftingiem.
Patrz, pierwszy kill, pa.
Nad twoim łbem. Nad twoim łbem.
Tyn, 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 pa. Jakiś kozaczek trafi się do mnie kolejny. Zabity, tak ci powiem. Ktoś tu znowu w restauracji kampi, no nie. Dopiero co robiłem przesiew, nie? Ty, typie.
Oni są głodni.
Typie, rozumiem. Kurwa.
Patrz, jaka strefa. Patrz, no czemu taki Laura jest gorsza od twojej?
No, ja sam klikam, wiesz, myszkę, wiesz o tym?
A.
<laughs> Tak ci powiem, Foxy. Co tu robi crafting? Tutaj się buty sprzedaje.
Buty? To oni craftują buty może i co? Co?
Ty, to ma sens.
To co? No widzisz, ja jestem mądry.
It's real. No fake.
Czaj się, skończyłem gimnazjum. Gimnazjum.
Czaisz to? Moja babcia i ja po gimnazjum jesteśmy.
Czaję to. Jeszcze nie.
Tak ci powiem, Foxy. Ja muszę sprawdzić sklepy, bo ja nie ufam tutaj tym ludziom. To są doniczki!
Ty, ja mam taką rozkminę. Jak ktoś jest w trzeciej gimnazjum i nie potrafi klasy zdać, co z nim będzie, jeśli on nie zda dwa razy z rzędu teraz?
Nie wiem, będzie mógł klaskać czołem. <clears throat>
Tylko ja tak potrafię, okej?
Powiem ci, Foxy, mam już 8 zabójstw, z czego wiem, gdzie są kolejne 3 osoby i idę je rozwalić w tej chwili. Pa! Jakie typy!
O nie, zabiła mnie doniczka.
Kolejny kill.
Ej, doniczka mnie zabiła.
Typie! Zabijano ci takiego zabija doniczka. Ciota, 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 ciota.
Prawie mnie zabiła, pół HP.
Tak ci powiem, Foxy, mam 11 killi. I to jest challenge impossible.
It's possible challenge.
No nie, utknąłem, nie, tak nie utknąłem.
Ty, bo ja tą doniczkę klepałem chyba z 2 minuty i nie potrafiłem hitnąć.
Tak ci powiem, Foxy, ja na to się nie godzę. Nie godzę się na to, patrz.
Na co się nie godzisz?
Tam są te rzeczy ustawione na tym u góry i...
Crusade ma autyzm, co?
Pa, pa, pa. Co ten typek zrobił? O ty! Doniczka mnie zabiła! <laughs> Okej, ludzie, jesteśmy już na kolejnej arenie i tam typek będzie doszukać. Wiecie co?
Gramy w Minecraft.
Ja dam mu zabójstwo w Minecraft gierce. Nie no, ja na to się nie godzę. Pa, typie. Fight ze mną, fight ze mną, fight ze mną.
Jak on chyba szczęśliwy będzie.
Typie. A, zabij mnie, dobra, zgodzę się na to. Tak ci powiem, ja to ugram.
Nie! Dobra, ja mu dałem tego killa. To specjalnie.
To było specjalnie, jak ci powiem, Foxy, chcę się zrespić szybko, bo ja wiem, gdzie oni są.
Specjalnie.
To jest mój teren szkoły.
Dlatego ja chcę biegnąć za tobą.
To szkoła w ogóle, czy co to jest? Nie wiem. To są odwiedziny o babci chyba.
Chyba nie. To jest Minecraft zamek. O,
Typie, co ty sobie myślisz, że ja ci nie znajdę? Że ci...
nie skasiłem ci.
Patrz, stój, patrz, Foxy, patrz, nie bij tego, patrz. To jest takie podejrzane trochę, nie pasuje mi to, widzisz? Tu jest zimno jemu. To jest... Pa, widziałeś? Ruszyło się, dźwięki wydało, widziałeś to?
Ale fart, co nie? To ta misklik, taki niechcący fart.
Przypadkowo go znaleźliśmy.
Nie?
Pa, tu są dwa bloki. Nie wiem skąd, ale się dowiedziałem.
XD, XD2KS.
Co ty mi zabrałeś wszystko?
Tak.
Ja nie, weź, idź mi stąd. Tak ci powiem, ja przejdę Czy idź stąd!
Ja zawsze kradnę. Ja zawsze kradnę. To pewne.
Ten blok węgla jest dziwny! Czy ty zabrałeś mi kolejnego fraga? Czy ty mi zabrałeś kolejnego fraga w tej chwili?
Tak.
Ale ja się pytam serio. Nie, ja kończę. Nie, ja kończę.
Nie, chyba nie.
Dziękuję, że oglądaliście.